E, helikopter z...
Helikopter versus Oneus.
O kurwa!
Helikoptery, ja nie umiem latać.
Tu, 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 ja jestem tym.
O to mi chodziło.
Helikoptery kontra biegacze, no
Pilotem. Ja jestem...
O nie, flothar, ej, nie strzelajcie naprawdę w tą platformę, bo jest bardzo cienka.
ale to będzie zajebiste.
Jeden ruch może sprawić, że
No, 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 no.
Ale my helikopterami jesteśmy.
spadniemy, ale tak bez kapi.
My helikopterami jesteśmy przecież.
Ale my też jesteśmy helikopterami.
E...
Ale nie jesteście, jesteście ludźmi, tylko macie, wsiadacie do helikopterów. Nie dajcie sobie wmówić.
Aha.
Flothar, flothar, bo ja cię niechcący mogę puknąć.
Floty, ty to jesteś śmieszek. A jak się steruje tym helikopterem?
Flothar, proszę nie! Flothar, proszę idź!
A czy się jakoś strzela?
Słyszę helikopter!
Nawet nie widziałem, jak umarłem.
Ostatnie słowa przed śmiercią.
Flothar, proszę idź.
Nie, słyszę
Słyszę helikopter!
Słyszę helikopter.
helikopter! Ja patrzę tylko jeb, wybuch. Ej, ale Helicopters versus Runners.
Runda druga, au.
Ale takie mam pytanko co do tej mapki. Czy tutaj jak y, wy umrzecie, to R I P, czy się odnawiacie?
Mhm. No Rip.
Nie no, raczej
A, no to, to, to
Ripperino.
umierają.
okej. Ja będę... O, no co jest grane?
A nie! Chodzi, że my.
No tak, że oni.
Że my, ja i Mati.
<laughs> No tak, że oni.
Ej, którym się ląd...
Czyli wy.
To na nubloku się kurwa tym lata, nie?
No.
Ja. Hejka, Flo. Aha, to oni wszyscy wyszli?
No to wychodzi.
No to niezłe.
Nie no, to tylko flothar wyszedł.
Aha.
Ja nie umiem sterować tym gównem!
Okej. Słyszę helikopter! Słyszę helikopter.
Jak się tym leci na dół?
No ta gra jest pojebana!
Nie wiem.
Jak on sam spada, po co my tam?
Spadł. A czemu wy tam jesteście we dwójkę?
Gdzie jest Manoyek?
Ale, ale Flothar dalej gra.
Jak się w tej grze... ten... A dobra, okej, ogarniam.
A Flothar ma własną grę. Czemu nic nie mówicie? <laughs> On nie wie. On nie wie, że lata taka...
No to dla tych, co nie rozumieją, jak gramy w Garry's Moda, to na numpadzie mamy...
A tak!
No to nie jest zły atak. <laughs> O, o.
Ej, ogarnąłem!
Elo! No nie, tak blisko.
Ja mówię...
No jak to spadło? Bez sensu. Floty, co mówiłeś?
Nie umiem sterować tym.
Ja, jak to ci się... Ej, jak to sterować, jeżeli ja nie mogę... A, dobra, nieważne.
Myszką chyba, myszką.
Ale to nie było całą rundę.
A Flothar, user join your channel. User left your channel.
A ty, Flothar, myślałeś, że co, że my tak się skupieni wszyscy jesteśmy?
Nie, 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 że mam lagi.
Helikoptery i uciekacze.
Proszę, daj mi iść.
Okej, nie, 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 biega na perej, pa.
Na Perej?
Na perej.
I wyjebało go w pizzę.
Pera, kurde.
Biegnę też.
Fury, a czemu na tamtej drugiej platformie się nie rodzimy na przykład nigdy?
Ej.
Bo to jest obywatelska.
Jeszcze flarę wystrzeliłem tak na wszelki. A kto Mayday, tango down, tango down.
Mayday pomocy.
A spadacie już?
Oni spadli?
Ja tylko. Nie wiem jak Michał.
A gdzie jest Michał?
Um, no powiedzmy, że też.
No nie.
Tak, już? Już spadłeś? Nie, Michał nie.
A nie, jest tutaj.
On strzela do was flarami, spryciarz.
<laughs> Ta. To teraz, teraz go śmigiełkami ściągnę.
Jak, jak ty chyba, Michał, nie wiem, spryciarza kropka p l, tak, taki kanał masz.
Ej, no nie wiem, ja po prostu spadłem, Mati. A nie wiem jak, jak w drugą stronę spaść.
Aha. Musisz...
Czekaj, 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 ja tu już do ciebie lecę.
Patrz ten debil z tym helikopterem co tam.
O kurwa.
No właśnie widzę. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, wsiądź! Ej, ej, weź, pozwól mu wsiąść.
<laughs> Dawaj go. Czekaj, muszę to jakoś wyliczyć.
Ej, skocz mu na śmigło, że tak powiem.
Skakuj na śmigło, ziomek.
Tak jak, tak jak po prostu.
Ale foorman siedzi z tą zamkniętą mordą, kurwa, nie powie słowa.
No to jest...
Jak Manoyek i Flothar coś chcieli śmiesznego zrobić, to zabija go śmigłem.
I tutaj oblicza. Właśnie, kurwa. Helicopters versus Runners.
Helikopter w ogniu. Tu, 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 tu.
Donald...
Biegacze w, w ogniu.
Y, Forrest Gump. O, o.
Donald Trump, chciałeś powiedzieć?
Tak, y, zminimalizowało mi G T A, co się stało?
Leć pierwszy. A.
No pewnie ci zminimalizowało G T A.
A, dzięki, działa faktycznie.
Ta ra ra ra.
Dobra, teraz nie będę już przechodził na inny kanał.
<clears throat>
O, dobra, to ma sens.
Dobra.
Będzie spoko.
Spadłeś?
Wrru, motherfuckers. Jak to wy latacie niby myszką?
Nie.
Nie wiem.
No Jezu, teraz nie wiem.
W A S D i numpadem.
Nie, ja numpadem latam, ale...
O kurwa, elo.
No hejka.
Troszkę mnie tutaj pochyliło. Dobra, dobra.
Ło, kur... No to teraz
Jakbyś go zabił
Jezus Maria,
się wyjebie.
flarą?
jak ja nie potrafię latać w tej grze komputerowej. Dobra, spróbujmy coś tutaj zdziałać.
Siema.
No jak przeleciałem tuż obok niego? O, chyba trafiłem.
Nie wiem, nie wiem, nie, ja nie wiem, co on zrobił.
Dobra, spadł jeden.
Może trafiłem go, nie wiem.
Nie.
Ej, śmigło!
Nie no kurde.
Moje śmigło.
Moje śmigło.
Co się stało? Gdzie jest Manoyek?
No to jest...
No ja spadłem na samym początku gry.
Genius! It's at play.
Helicopters versus Runners. Czyli jednak dalej istnieje pterodaktyl na nowym mikrofonie.
Istnieje! Ale kurwa, wszystko poza przestery, nawet połówkowe wartości są przesterowane. To jest, to nie jest ptero, wiesz. Jest
Nie, nie było aż tak
Jezus
Biegniemy.
źle.
Maria.
Nie było aż tak źle.
nie to.
I think it's re pretty risky. I, I hear helicopter i no ogień.
Risky Frisky.
Wiesz, co oni robią? Oni na sprincie chcą wszystko pokonać.
Słyszę, I, I hear helicopter!
No to kurwa niezły sprint!
Kurwa, foorman!
Kurde.
Że foorman jest O P.
No, on jest retarded. On jest retarded, a nie O P.
Jak retarded, kurwa, zgasiłem go śmigłem jak takiego peta.
No ale to nie o to w tym chodzi, pajacu.
Jak to nie?
No wyjebałeś się na pełnej kurwie w niego.
No.
No.
A my się mamy dobrze bawić, a nie się na pełnej kurwie.
Mati mówi, że ktoś jest retardem, a siedzi w pierwszym tym kontenerze i się nie rusza.
No bo kurde, mam złamaną nogę. No i co ci mogę poradzić?
Ej, pa, ja wyląduję na tej platformie tamten. Co ty startujesz na niej?
Wiertniczej. Dobra, elo.
No chodź tam, nie skacz dalej.
It was kurwa...
No weź, chciałem tam wylądować,
Ej, Mati?
No Mati!
ty do mnie.
It's, it's kurwa unreal.
Mati, próbujemy ten? Wejść do swoich...
Tak, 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 no możemy.
No, no, możemy
No.
Podlećcie.
spróbować.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
Go!
Nie, ale...
Ja przed... A. <laughs>
<laughs> Helicopters versus Runners.
Versus ogień.
Runda szósta. Um, co teraz się tutaj
Anus...
Według kurwa
An...
dzieje?
śmie- versus Śmiechawka T V.
Anus w ogniu normalnie.
Ja myślę, że niedługo będziemy z nimi nagrywali filmy.
To po kebabie takim mocnym jest wtedy anus w ogniu.
Pfu, kurwa, no zwokł.
Ty, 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 ty.
Lecimy, lecimy na pełnej urwie.
Go!
Jezus, a mnie... Ale mi...
Wru, motherfuckers! Riva! Nie, to nawet nie było blisko chyba.
Flothar gdzieś kurwa na dole.
Cicho.
Flothar w połowę tej platformy przykurwił.
<laughs>
Ej, ale coś się tutaj popsuło, bo ja jakby biegam.
No, za to się stara, nie?
No, Flothar tam widzę. Dobra, foorman, wskakuj do mnie na śmigło. Czekaj, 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 czekaj.
I'm scared, daddy.
O kurwa.
Czekaj, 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 czekaj.
To się naskakałem, kurde.
Śmieszy cię to.
Ten Flothar, co mu jakąś blender chce zrobić znów.
<laughs> Chcę zrobić obrót na tym.
Blender T V.
Blendowa zupa. Spadam, spadam.
Flothar to wybuchnie za dwie sekundy. Flothar wybuchnie.
O, o.
Uwaga, trzy, dwa.
Flothar to jebnie.
A może nie.
Nie wiem, co się dzieje.
Pa, ja się wystarczy, że utrzymam, a Manoyek sam się. Sam się zabije, pa. Ja ci
Kontrol
Ja się sam
pomogę.
teraz, kontrol.
zabiłem.
A kontrolem się... A, kontrolem się!
Kontrolem cię to!
Ej, ty przyszedłeś w fully?
Nie.
Nie, spadłem pod koniec.
Nie, spadł na, na ziemię.
Ej, ja tu są
Aha, a kiedy?
Ej, bo potem tam są samoloty.
ten! Samson.
O kurwa.
Tam są samoloty i będzie walka w powietrzu.
To ja chcę samolota.
Dawaj, Flothar, fy naciśnij i tam masz heli... ten. Yy, jak to się mówi? Spadochron.
Szczerze powiedziawszy, nie miałem nigdy bardziej chillkowej gierki, bo sobie po prostu idę. <clears throat> Jakoś się zbyt <laughs> nie martwię, że...
No bo masz Flothara na przeciwnika. I teraz, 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 teraz.
A, powiedział ten, który się wyjebał.
Łapy, łapy, łapy.
Kurde.
Ja muszę zobaczyć, o, leci Flothar, siema. To
Ale jak ja z
Stara
nie za...
takiej, jak ja z takiej wysokości zeskoczę?
się, no stara się chłopak.
Uwaga, uwaga, stój! Bo Flothar się stara.
Nie, no spoko. No.
Postarany, dobra.
Nie opluwa jego starań.
Ale tu jak trudno. Nie no, ja się bardzo tutaj stresuję.
O kurwa,
O, teraz się ma, on się ma.
O kurwa!
trafi, o!
Wow!
A powiem już tak blisko samolotu.
Elo.
Flothar!
Się nie spodziewałem. Wiesz, jeszcze mi się to skojarzyło?
Jeszcze ci elo powie.
Jak, nie wiem, na przykład z takim byczkiem, że tak go głaskasz i się nim bawisz, i nagle taki byczek w ciebie taki wkurwiony lecie taki.
Głaszczesz.
Taki był floty taki byczek.
Helikopters versus helikopters.
Runners, runda siódma. A teraz może tak na pełnej się w nich wjebiemy.
Na pełnej?
Nie, nie.
No.
Na pełnej, dobra.
Na pełnej tak P L, pełna P L.
Pełna P L.
Tak, ale to, to wy na pełnej i my na pełnej. Wy na
Dobra.
Nie.
sprincie cały tutaj track i my też.
No leć.
Ale nie, ja chcę ich zaraz zgarnąć po
No
Tak kurwa,
drodze.
ty to teraz...
miałeś tyle rund wcześniej, ale to nie, wolałeś się wpierdalać na pełnej, więc zamknij teraz mordę i leć.
No. No tak.
No widzę, ktoś stoi.
Pełna P L.
<laughs> Nawet wiemy kto.
Flothar już nie stoi.
Pełna P L.
A co się robi niby altem i kontrolą?
Run! I did it, boys and girls. Where is he? Manoyek is here and <laughs> foorman is here. Alright, alright, I got this. Dobra, wystarczy, że strzelę jedną flarkę. Elo. No i co ty na to?
Pa... Paulo Coelho.
Patrzcie, moi fani, jak to robię.
Macie skosić?
Psiu. O kurwa, skończyły mi się flary.
Jezu, prawie F wcisnąłem.
Ale to chyba nie działa tutaj.
Działa. Chyba działa.
Tak?
A spróbuj, foorman.
Kurwa, Manoyek wyleciał. Nie, nie.
Dobra, myślicie, że macie jakieś szanse? Jadę was jak chleb ze smalcem. <clears throat> No skoś mnie, tak jesteś kozak.
Nie, nie chcę się skosić.
A co, czekaj, to ja wejdę na dach.
No to, to wtedy umrzesz.
O nie, czekaj, ale poczekaj, bo ja jeszcze muszę... Poczekaj, ja muszę ustabilizować lot najpierw.
Tylko nie zabijaj mnie, Manoyek! On chciał mnie zabić śmigłem.
Poczekaj, czekaj, ale zejdź, zejdź na razie, zejdź, ja muszę lot ustabilizować.
Widzisz, jak tutaj czekam na ciebie.
Dobra.
Ja mam ustabilizowany. Jakbyś tam wszedł, to bym cię tam chętnie przyjął na śmigłu.
Tak? Ale nie na śmigło, dobra. Ufam ci, Adrian.
No go, staram się.
Dobra, to ja odlecę.
Go!
A.
Łap mnie, łap mnie! Misja ratunkowa!
Dobra! Lecę w dół na pełnej! <laughs>
Chyba nie zdążysz.
Pikujemy.
O, chyba nie, bo nawet nie lecę w dół. <laughs> A próbowałeś wsiąść, czy za, czy za po prostu za szybko przy, przyleciało się?
Próbowałem... Yy, próbowałem wsiąść, ale... Spadłem, powiem tak.
Aha.
Spa- spadłem.